Ja mówię start.
Marta jest już słaba do telefonu?
Z powrotem na linię.
A jesteś nowa.
Powoli.
Biegaj.
Co to jest? Jakiś myśliwiec leci. Ja powiem start. Trzy, cztery. <laughs> Ten znowu na końcu. Czemu na końcu jesteś?
No tak.
<laughs> Jeszcze raz.
Teraz się postarał.
A ja, ale mama mówi start.
Gotowi do startu. Start!
Zobaczymy, jak to wygląda od tamtej strony. Czy nie oszukują?
Mama!
Po, poczekajcie.
Stójcie!
Jaką macie tą linię? Proszę się przedstawić.
Ja?
No.
Natalia
Natalia. A ty?
Świerkowska.
A ty?
Daniel Świerkowski.
No.
Jeszcze mieszkam w Górce.
Nie przyznawaj się do tego. <laughs> Pięć.
Pięć.
Yy, proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Proszę się przedstawić. Proszę.
Proszę się przestawić!
Przedstawić się proszę, bo wszyscy się, wszyscy się przedstawili.
Nie mogę, bo nic nie tak. Marta Świerkowska.
Teraz ja biegnę z wami. Gdzie? Nie, nie, nie mów, gdzie mieszkasz, bo to jest wstyd, gdzie, <laughs> gdzie mieszkasz. Dobra, ja biegnę z wami.
Ja!
Mama mówi start.
Ja! Ani na końcu.
Dla, dla, dlaczego znowu tak wolno?
Jest teraz! Jest teraz! Jest, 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 ja teraz!
Co?
Tylko kropki piwa nie
Ja teraz!
<laughs> No, żeby tylko nie wyleciało. A teraz od boku ładnie. Na linii się proszę ustawić. Od najmniejszego do największego proszę. Kto jest najwyższy? Kto jest najwyższy?
Ja.
Później? Natala, proszę się ustawić tak. Mar Marta Kon, o, Daniel tu. No. Czekajcie. Z bliska.
Mój bzysek z chyba piernie.
Ile masz lat?
Bo ma pępak. Pięć.
A ty?
Pięć!
Nie, to ty masz mniej chyba.
On ma trzy.
Trzy, nie?
Trzy.
Trzy, a ty?
Pięć.
Czekaj.
Siedem!
Na linii proszę stanąć.
Pięć!
Siedem. Dobra, poczekajcie.
Panowie!
Po, <laughs> po...
Tak rób, tak rób, Natalia. Tak rób. Musi tak zrobić.
Do startu.
Dobra, jeszcze raz. Teraz. Ja tutaj. Ty będziesz musiał tutaj, Daniel.
Ostatni raz idziemy, nie?
Tak, tak, Natalia.
Gotowi? Do startu? Start!
Nie.
To pierwszy do
Koniec, koniec wyścigów.
Ej, tata.
Co?
Chodź do mnie.
Czekaj, nagram wodę. Ale to idziemy tam dalej.
Cześć! Nie!
Kość dinozaura, nie?
Nie, to nie jest jakaś dinozaura, to jest nosek.
W sobotę jeszcze pójdziemy. W sobotę jeszcze.
Do logopedy.
Musisz iść?
Nie, Mama!
Musi?
Nie muszę.
Mama, nie boli. Mogę ci powiedzieć,
No kolka cię boli, to musisz teraz ładnie naleć wodę w samochodzie.
w czasie sus, su, soszy, sosa, sucha.
I się napijesz, dobra?
W czasie
Mhm.
Suszy, szo, szosa, szosa, sucha.
suszy, sosa, sowa, sucha. W czasie suszy, sos, sosa, sucha.
Szosa, sucha.
W czasie
Sosza, szosa.
W czasie suszy, sosa, sucha. Ej,
No. Zaraz będziemy do góry.
albo w czasie suszy, w czasie suszy.
Niespodziewana przerwa w nagrywaniu.
Nie taka no prawo.
Aha. Idą na kibel.
Ja sobie tu troszkę posiądę.
Dlaczego pani siedzi na glebie?
Ja teraz
Pani leży na glebie.
No ja to.
Noż.
W październiku.
Żeby troszkę się...
Plus dwadzieścia cztery stopnie.
Żeby troszkę się...
Który jest? Który jest? Dziewią- dziewiąty, nie? Dziesiąty? Dziesiąty październik.
Troszkę się obrócić.
Chyba masz brudną ręcz- rączkę.
Ja już idę tam do niej teraz.
Zaraz ją uratuję.
Gdzie?
Nie? Co to jest?
Moja koleżanka.
O, ale masz fajną koleżankę chudą.
Oczko, oczko i buźka.
Łe, a zawsze komuś oko wyżgasz i będzie oczko.
No wiem, właśnie ona mnie tutaj się do góry.
Muszę nagrać wodę z bliska, bo nie będzie okazji. Ty nie idź, Daniel, bo wlecisz w dziurę.
Czemu?
Bo wlecisz w dziurę. Ale nie wolno do wody, nie? Bo to jest rzeka.
Daniel. Daniel.
No idę tam.
On jest za tobą.
Wiem.
Tak. Tak.
To jest rzeka. To płynie, widzisz? Ryby są, widzisz jakie ryby?
No.
Wiry.
Co?
dwadzieścia cztery stopnie w październiku.
No.
dziesiątego października. Let, ten tropik, tropik, ten tropikalny klimat.
Dzisiaj ja tylko... No klimat.
No.
Klimat. No teraz idziemy tam. Idziemy tam.
Ładna rzeczka, nie?
No nigdzie nie. Gdzie?
O, stój, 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 bo jedzie motor. On tu pojedzie, poczekaj chwilę. Stój.
Myśmy to.
On tu pojedzie. O, teraz nagramy. Czekaj. Nagramy motora?
No.
Pojedzie tu?
Hmm?
Pojedzie tu? Czy pojechał tam? Dobra, idziemy. Szybko. No. Szybko, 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 szybko.
No się.
Do mamy, do mamy. Trasa motocrossowa. Nad Wartą.
Na wodzie? Nie utonąłeś?
Nad Doliną Warty rosło drzewo. <laughs> Magiczne. Tak było, nie? Nad Doliną Warty.
I, i ktoś tam się poruszał?
No, trup płynął. Wodą.
Chodź, tu nagraj ten ślad. Nie dotykaj tego, Daniel. Nie dotykaj tego.
Jaki ślad?
Nie dotykaj tego. Jakie rzeczy się dzieją nad Wartą.
Coś to takiego. A to?
No.
Ktoś ćpa. A matka wie, że...
Pa, to drugie.
A matka... Ej, zostaw to!
Nie.
On to chwycił w łapę.
Wy, wy, wyrzuć to. Nie dotykaj tego.
O ja Jezu, to są narkotyki. Zostaw to. Zostaw to, wywal to. Nie bądź ćpunem.
Przygoda dywana.
Jak patole.
Zobacz, tutaj przechodzą się.
Przygoda. Nagraj to.
Zobacz, jaki to jest śmietnik.
Ale no, to powinno być wszystko fajnie, elegancko, ale jest okropnie brudne.
Ja pier... Przecież to jest masakra.
Mama, my dzisiaj
To powinno być
Zobaczcie ludzie.
się kąpiemy, co?
posprzątane.
No, tu nie ma co zarządzić sobie.
Mama, my, my dzisiaj się kąpiemy, co?
Co? A, pewnie.
Maja. A wiesz, że my taką jedną Majkę.
Oj!
Ej, a wiesz, że my... Ej, ja wiem dlaczego te, to znasz, to znasz te wszystkie dzieci. No bo ty kiedyś tu byłaś tam, nie? Ty byłaś, ty byłaś kiedyś po ciocie, po ciocie Marysie, nie?
Taką taką
Za duży kontrast jest w tym yy, w telefonie.
To zobacz. Ja.
Kwiaty.
Cóż to? Gdzie kwiatuszki?
Są idealne.
Pokaż, z bliska.
Do Bo mają tu duże, duże motyle.
Ja nie wierzę. To są polne kwiaty, Zośka. W październiku.
To pierwszy.
Nie są wolne.
Polne, a jakie?
A ten pachnie,
A skąd to masz?
E, Natalia, stój, bo mogą jechać, proszę.
ten, no tam leżały. E, tutaj, tutaj, tutaj pachnie jak, jak miód malina. O! O, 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 o.
Co? Ale ładne, pokaż. Z bliska.
Tu nie wolno, bo tu
Daniel, bo w oczy.
Ale ładne.
chodzą nas ludzie.
Nie powinni tutaj jeździć.
Jesień, jakby ktoś nie wierzył.
To jest ich teren, wiesz?
O, proszę bardzo.
Tutaj mogą jeździć kiedyś tam, chodź.
Czekaj.
Natala.
Jesteśmy w Polsce.
Tata, tata, zobacz jeszcze jednego kwiata. Trochę ciemniejszy jest.
O, tu jest, tu jest kolejny.
To jest taki sam, tylko że trochę ciemniejszy.
Ale ładne. Kwiatki w październiku, proszę bardzo. Zimy nie będzie w tym roku.
Jest!
Będzie ciepła zima.
Wiem, jak miałam urodziny, to też tak było.
Też tak było?
No, że była taka ciepła zima. Po prostu grzało.
Jak miałeś urodziny, to było lodowisko.
<laughs> Ale się wysypałaś, Marta.
Tak?
No.
siódmego lutego było bardzo zimno. Znaczy ciepło było, ale był lód.
No.
Byłam składniki na tort i pamiętam.
Tata, zobacz. Tata. Tata, tata, zobacz. Ten żółty.
Ej, ej, ej. Daniel do góry.
Ładny, nie?
Pewnie.
Jak ty wyglądasz ty?
Tutaj?
No, tu jeżdżą krosy akurat.
Zobacz. Różowiutki, fioletówki, fioletówki,
A jak w listopadzie będzie, będzie taki dzień, żeby jest dwadzieścia stopni?
Au! Dziękuję.
Czaisz to?
No to będzie.
W dwa tysiące szóstym czy siódmym? W grudniu było dwadzieścia.
Tu, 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 ulec,
O, jakiś wężyk ktoś wyrzucił, chyba kroplówę. Wężyk do paliwa. Zobaczcie. Dobra, a ja takie wężyki, kurde, ten, zbieram. O. Ładny wężyk.
Daniel!
Nie brudź się piachem, młody.
Robię się, robię coś, co zobaczę.
Kontrast się ten psuje.
Nie wiem, czy to kiepsko idzie ten, co nagrywa, a nie kontakt się psuje.
Hmm?
Kiepsko idzie ten, co nagrywa, a nie kontakt.
Kiepsko idzie? No to zobacz. Zobaczysz na tym, na YouTubie.
A spółkę zrobisz?
Tam nic nie widać.
Hej. Ej, zostaw ten kamień! Bo sobie mogą zrobić coś tym, tym. Patrz.
No nie depcie po mojej drodze. To znaczy deptasz po drodze.
Spinaczkę zrobimy.
Coś jedzie.
Co robi? Ktoś jedzie? Czy ktoś idzie? <laughs> Ktoś jedzie, a jest zastraszona przez system.
No prosto, nie?
No i co z tego, że jedzie? Niech jedzie, no.
No, jak on zrobi krzywdę, ja się boję takich krzywd.
To weź dzieciaki na bok, jak się boisz.
Patrz, co robi.
Co robią? I do mnie.
Na bok. Wstań. Zaraz już samochód do zakręcenia. Wstań. Wstań.
Co tam jest?
Piach.
Piach.
O nie, bo chyba szwy.
Hmm? Co masz?
Bo chyba szwy.
Ej, tak faktycznie...
Wy nie, tylko wszy. O, jedzie. Zejdź.
Ej, zejdź, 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 zejdź.
Ups.
On tu nie jedzie chyba.
O, tylko tam
W życiu on tam cofa.
Mówię, że jedzie. Zobacz, patrz to. Patrz, kładem. Jak kładem. Patrzyłam, skąd wyjedzie, myślałam, że tam gdzieś stamtąd.
On tu stąd?
A on tu z dołu wyjechał.
Nie zdążyłem go chwycić.
No ale ten ryk słyszałeś.
Co?
No słyszałem, no jak?
Od razu się zatrzymał, bo nie wie, gdzie jechać.
Ciekawe, ile tak kosztują.
Co?
Ciekawe, ile to kosztuje.
Cio.
No trochę kosztuje skład. cztery tysiące sześć. Używany.
Nie idźcie.
Sama zostajesz?
Założę buta i idzie, nie?
Widziałeś?
Takim kładem też to może powywijać, nie?
Fajny kład?
No fajne.
Jeszcze
Co to jest?
jeszcze zeskoczy.
Kto?
Ja mam kamyk.
No nie rzucaj kamyków.
No.
Zostaw kamyczki.
Chcę
Co?
chcę chcę ich pomalować farbą. Ale ładne kwiaty.
No, ja wiem. No farbą nie możesz na nie.
Tego nie zbieraj, to szkło, to jest niedobre.
Widzisz, to jest
Tak, to